Dzień dobry, nazywam się Teresa Długosz i mam przyjemność powitać Was w imieniu działu rekrutacji na wirtualnym stoisku S G H w trakcie trwającego Salonu Maturzystów, na którym dowiecie się więcej o zasadach rekrutacji i życiu studenckim. Zachęcamy Was również do zadawania pytań na czacie wirtualnego stoiska oraz odwiedzenia nas również wirtualnie w trakcie Dnia Otwartego S G H Online, który zaplanowaliśmy na dwudziestego czwartego października na godzinę dwunastą. Sukces najstarszej i najbardziej prestiżowej uczelni ekonomicznej w Polsce, Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie, ma odzwierciedlenie w wysokich miejscach w rankingach. Studia pierwszego stopnia, czyli studia licencjackie, trwają trzy lata, czyli sześć semestrów. Oferujemy studia stacjonarne i niestacjonarne, popołudniowe i sobotnio-niedzielne oraz studia w języku angielskim, dostępne tylko i wyłącznie w formie stacjonarnej. Studiując w Szkole Głównej Handlowej w języku polskim możecie wybrać jeden z sześciu kierunków. Powinniście jednak wiedzieć, że w trakcie rekrutacji nie musicie jeszcze decydować się na konkretny kierunek, ponieważ pierwszy rok jest ogólnoekonomiczny. Konkretny kierunek studiów wybieracie dopiero pod koniec drugiego semestru studiów. Podstawą przyjęcia na studia stacjonarne po polsku są wyniki matury i testu kwalifikacyjnego. Na studia niestacjonarne bierzemy pod uwagę jedynie wyniki z matury. Jeżeli interesują Was studia w języku angielskim, to w S G H możecie wybrać spośród czterech kierunków. Inaczej jednak niż przy studiach po polsku, w tym przypadku deklarujecie konkretny kierunek już na etapie rekrutacji. Podstawą przyjęcia na studia po angielsku jest weryfikacja złożonych dokumentów, a w przypadku, gdy liczba kandydatów przewyższa liczbę miejsc, o przyjęciu decyduje kolejność zgłoszeń. W trakcie rekrutacji możecie wybrać kilka form lub kierunków studiów. Pamiętajcie jednak, że aby je uszeregować je w kolejności od najbardziej do najmniej preferowanego. W jednej rekrutacji możecie zostać przyjęci tylko na jedną ze swoich preferencji. Aby pomyślnie przejść przez rekrutację do S G H, musicie najpierw zarejestrować się w internetowym systemie rekrutacyjnym. Na tym etapie podajecie swoje dane osobowe, dane świadectwa i wyniki matury, wgrywacie swoje zdjęcie i wnosicie opłatę rekrutacyjną. Opłata ta wynosi osiemdziesiąt pięć złotych i jest niezależna od ilości wybranych przez Was preferencji. Jeśli rekrutujecie się na studia stacjonarne po polsku, w połowie lipca powinniście przystąpić do testu z wiedzy o przedsiębiorczości. Nie musicie się na niego oddzielnie zapisywać, wystarczy, że bierzecie, wybierzecie studia stacjonarne po polsku jako jedną z Waszych preferencji w I S L. W drugiej połowie lipca ogłoszone zostaną wyniki kwalifikacji na studia licencjackie. Jeśli znaleźliście się nad progiem przyjęcia, zostaniecie zaproszeni do złożenia dokumentów, a jak tylko to zrobicie, możecie cieszyć się resztą wakacji.
Jeśli znajdziecie się już pod progiem, to jeszcze nie wszystko stracone. Pamiętajcie tylko, że żeby w I S R zaznaczyć, że chcecie brać udział w kolejnej turze rekrutacji i macie jeszcze szansę dostać się do S G H na koniec lipca lub na początku sierpnia. Teraz przedstawiam Wam podstawy kwalifikacji. Oczywiście podstawą przyjęcia na studia jest zdana matura. W rekrutacji możecie zgłosić wyniki z czterech przedmiotów, po jednym w danej kategorii. W pierwszej kategorii możecie, możecie zgłosić wynik z matury rozszerzonej z matematyki lub fizyki. W drugiej kategorii możecie zgłosić wynik z matury rozszerzonej z geografii, historii, W O S U, informatyki lub z fizyki, jeśli nie zgłosiliście jej jako przedmiotu pierwszego, lub z ekonomii, jeśli na przykład zdawaliście maturę międzynarodową. W trzeciej kategorii możecie zgłosić wynik z części pisemnej matury rozszerzonej z języka obcego. Tu do wyboru macie angielski, francuski, hiszpański, niemiecki, włoski lub rosyjski. W czwartej kategorii możecie zgłosić wynik z części pisemnej matury rozszerzonej lub podstawowej z języka obcego, innego niż ten, który zgłosiliście jako trzeci przedmiot. Z przedmiotów maturalnych możecie łącznie uzyskać trzysta trzydzieści trzy punkty kwalifikacyjne. Co do zasady wyniki matur są przeliczone według schematów jeden punkt procentowy na maturze daje jeden punkt kwalifikacyjny w przypadku przedmiotów od jeden do trzech. Wynik czwartego przedmiotu, niezależnie od jego poziomu, jest dzielony przez trzy. Jeżeli pisaliście przedmioty na poziomie dwujęzycznym lub też zdawaliście inny egzamin maturalny niż polska nowa matura, możecie sprawdzić szcz-, szczegółowy przelicznik u nas na stronie. Pamiętajcie też, że jeśli nie możecie zgłosić wyniku z którejś kategorii, na przykład nie zdawaliście drugiego języka obcego, to wcale nie dyskwalifikuje to Was z rekrutacji na studia w S G H. Przy rekrutacji na studia stacjonarne w języku polskim bierzemy pod uwagę wyniki testu z wiedzy o przedsiębiorczości. Test ten trwa dziewięćdziesiąt minut i składa się z pytań jednokrotnego wyboru. Maksymalnie możecie z niego uzyskać sto punktów kwalifikacyjnych. Dobra wiadomość jest taka, że tego testu nie da się nie zaliczyć. Nawet gdybyście uzyskali tylko jeden punkt, to i tak zwiększa on Waszą sumę punktów kwalifikacyjnych. Zakres umiejętności sprawdzanych na teście pokrywa się z podstawą programową przedmiotu Podstawy Przedsiębiorczości, który jest prowadzony w szkołach średnich. Szczegółowe informacje o teście i przykładowe pytania znajdziecie na naszej stronie. Kandydaci, którzy mogą pochwalić się wysokimi osiągnięciami w olimpiadach, mogą liczyć na pewne ułatwienia w procesie rekrutacji.
Jeśli znaleźliście się w gronie laureatów lub finalistów Olimpiady Przedsiębiorczości, sześciu pierwszych laureatów Olimpiady Wiedzy Ekonomicznej lub też laureatów wybranych olimpiad przedmiotowych stopnia centralnego, to otrzymujecie maksymalną liczbę punktów kwalifikacyjnych i nie przystępujecie do testu z wiedzy o przedsiębiorczości. Jeśli natomiast jesteście dalszymi laureatami Olimpiady Wiedzy Ekonomicznej lub jej finalistami, lub też jesteście finalistami wybranych olimpiad przedmiotowych stopnia centralnego, to otrzym-, przysługuje Wam trzysta trzydzieści trzy punktów kwalifikacyjnych, czyli maksymalna ilość punktów do uzyskania z matur. I powinniście przystąpić do testu wiedzy o przedsiębiorczości. Jeśli tak nie zrobicie, to otrzymacie zero punktów, ale nie zdyskwalifikuje to Was z udziału w rekrutacji. Dodam jeszcze, że szczegółowy wykaz honorowanych olimpiad przedmiotowych znajduje się u nas na stronie. Kandydaci, którzy odnieśli sukces w sporcie, mogą liczyć na dodatkowe punkty od dwudziestu do stu, w zależności od skali osiągnięcia. Poszczególne osiągnięcia się nie sumują i punkty przyznawane są tylko za najwyższą kategorię udokumentowaną przez kandydata. Jeśli nie jesteście pewni, czy dane osiągnięcie sportowe uprawnia Was do, do zdobycia dodatkowych punktów w rekrutacji, skontaktujcie się z naszym działem. Ponieważ zawsze o to pytacie, pokażemy Wam teraz progi punktowe z ubiegłych lat. Pamiętajcie jednak, że próg punktowy w danej rekrutacji zależy tylko od Was i od Waszych wyników z matury i testu W O P. Zaprezentowane progi dotyczą tylko studiów stacjonarnych w języku polskim. A oto najważniejsze daty w harmonogramie rekrutacji na studia licencjackie. Przejdziemy teraz do omówienia zasad rekrutacji na studia magisterskie. Studia drugiego stopnia trwają dwa lata. Oferujemy studia po polsku, stacjonarne i niestacjonarne, popołudniowo i sobotnio-niedzielne oraz studia w języku angielskim, dostępne tylko w formie stacjonarnej. Studiując w S G H w języku polskim możecie wybrać jeden z dwunastu kierunków. Przed rekrutacją sprawdźcie, czy kierunek, na który chcecie się dostać, jest dostępny w formie i trybie, który Was interesuje. Są dwie ścieżki rekrutacji na studia stacjonarne po polsku. Dla absolwentów studiów licencjackich licenc S G H według średniej i z naboru powszechnego, czyli na podstawie wyniku ze sprawdzianu kwalifikacyjnego. Natomiast podstawą przyjęcia na studia niestacjonarne jest weryfikacja złożonych dokumentów. A w przypadku, gdy liczba kandydatów przewyższa liczbę miejsc, o przyjęcie decyduje kolejność zgłoszeń. Z kolei jeśli chcecie studiować po angielsku, to w S G H możecie wybrać spośród czterech kierunków. Podstawą przyjęcia na studia po angielsku jest weryfikacja złożonych dokumentów, a w przypadku, gdy liczba kandydatów przewyższa liczbę miejsc, o przyjęciu decyduje kolejność zgłoszeń.
W trakcie rekrutacji możecie wybrać kilka form lub kierunków studiów. Pamiętajcie jednak, że usze-, aby uszeregować je w kolejności od najbardziej do najmniej preferowanego. W jednej rekrutacji możecie zostać przyjęci tylko na jedną ze swoich preferencji. Aby pomyślnie przejść przez rekrutację do S G H, musicie najpierw zarejestrować się w naszym internetowym systemie rekrutacyjnym. Na tym etapie podajecie swoje dane osobowe, dane dyplomu, wgrywacie swoje zdjęcie i wnosicie opłatę rekrutacyjną. Opłata ta wynosi osiemdziesiąt pięć złotych i jest niezależna od ilości wybranych przez Was preferencji. Jeśli rekrutujecie się na studia stacjonarne po polsku na zasadach naboru powszechnego, to na koniec czerwca powinniście przystąpić do sprawdzianu z wiedzy o gospodarce. Nie musicie się na niego od-, oddzielnie zapisywać. Wystarczy, że wybierzecie studia stacjonarne po polsku jako jedną z Waszych preferencji w I S R. W pierwszej połowie lipca ogłoszone zostaną wyniki kwalifikacji na studia magisterskie. Jeśli znaleźliście się, jeśli znaleźliście się nad progiem przyjęcia, zostaniecie zaproszeni do złożenia dokumentów w sierpniu. Jeśli znaleźliście się pod progiem, pamiętajcie tylko, żeby w I S R zaznaczyć, że chcecie brać udział w kolejnej turze rekrutacji i macie jeszcze szansę się dostać do S G H w kolejnych turach rekrutacji na przełomie sierpnia i września. W trybie naboru powszechnego podstawą kwalifikacji są wyniki sprawdzianu wiedzy o gospodarce, który składa się z trzech modułów: językowo-ogólnego, ilościowego, jakościowego. Wszyscy kandydaci przystępują do modułu językowo-ogólnego. Kandydaci na kierunki analiza danych, ekonomia i metody ilościowe zobowiązani, zobowiązani są przystąpić do modułu ilościowego. Kandydaci na pozostałe kierunki piszą moduł jakościowy. W przypadku, gdy na liście preferencji znajdują się zarówno kierunki ilościowe, jak i jakościowe, wtedy kandydat powinien napisać wszystkie trzy moduły. Przy czym w kwalifikacji na dany kierunek brane są pod uwagę tylko wyniki z dwóch modułów, językowo-ogólnego i dedykowanego. Aby móc być kwalifikowanym na studia stacjonarne, należy uzyskać nie mniej niż czterdzieści procent maksymalnej liczby punktów ze sprawdzianu kwalifikacyjnego, w tym nie mniej niż trzydzieści punktów z każdego modułu wymaganego do kwalifikacji na wybrany kierunek studiów. A oto najważniejsze daty w harmonogramie rekrutacji na studia magisterskie. Specjalnie z myślą o Was przygotowujemy kolejne wydarzenie, mianowicie Dzień Otwarty S G H Online, który zaplanowaliśmy na dwudziestego czwartego października na godzinę dwunastą. Tam szerzej powi-, powiemy o zasadach rekrutacji na studia pierwszego, drugiego stopnia oraz o życiu studenckim. Dzisiaj do godziny dziewiętnastej jesteśmy dostępni na wirtualnym stoisku S G H trwającego obecnie salonu maturzystów. Zachęcamy do zadawania pytań. Liczymy, że odwiedzicie nas nie tylko dzisiaj, ale także w trakcie dnia otwartego.
W razie dodatkowych pytań możecie wysłać do nas maila lub zadzwonić. Do zobaczenia w Szkole Głównej Handlowej.